To jest oferta dla xayoo. Chcesz ze mną streama zrobić
Gdzie na mnie? Jestem tylko mężczyzną.
O.
i nauczyć mnie grać w Lola, bo myślę, że dziadek...
A będziesz miała buty czy nie?
Jakie buty?
No czy będziesz miała gołe stópki?
Agata, usiądź na środku kamerki.
O to pytam.
5 złotych.
<laughs> Zobaczymy.
A mówiła, że stópki może pokazać u ciebie na streamie.
To jest chyba najważniejsze.
No bo myślę, że dziadek nie nauczyłby mnie grać po prostu, bo jest dziadkiem. I to jest oferta dla ciebie.
Fajnie.
Taka wiesz,
Fajnie, spróbuj się nie zgodzić, to ci kurwa piekło zgotują.
jeden raz w życiu mogę przyjść, zrobić streama z tobą i nauczyć mnie grać w Lola na tym streamie.
Ale obiecaj, że będziesz miała...
Ale widzicie? I to jest właśnie, ktoś pomyśli, ja chciałem tylko coś powiedzieć, ktoś pomyśli, że fajnie dziewczyna propozycję jakąś daje wspólnego streama. Nie, ona całą pracę Marcina jako streamera od podszewek, całą umiejętność grania w League Legend, wymyślania kontentu i żartów sprowadza do tego, że on ma ją w jeden stream nauczyć wszystkiego, rozumiecie? Ona tak jakby mu pluje do mordy i mówi tak, no naucz mnie, jeden stream se zrobimy razem, ja też będę takim streamerem jak ty. Wszystko to, co kurwa człowiek osiągnie, ona tak spłaszcza, bo ona nie myśli o tym. I jak, Marcin, się teraz czujesz? Myślę, że piekło mężczyzn to za mało, żeby opisać tą sytuację.
Będę miała gołe stópki, pokażę wszystko.
Poza tym, wiesz, to widać, porównaj sobie kariery, człowieku. Ja 5 lat ciężko zapierdalam, wychowuję młode pokolenie, ratuję dzieciakom, wiesz, życia przed komputerem, kurwa.
Życie ratujesz.
A ona mówi, że ona robi, kurwa, sobie, wiesz, operację na dupsko i ona mówi, że ona raz może mi pozwolić zrobić z nią streama, no.
A ona sobie robi Brazilian booty, kurwa.
I to jest właśnie piekło mężczyzn, kurwa, po raz kolejny.
Przeprosiny się należą, kurwa.
O, myślę.
Napastowanie, przedmiotowe traktowanie, wykorzystywanie mężczyzn. Dramat to jest, kurwa, w dzisiejszych czasach.
Ale kurwa mi się autentycznie już przykro zrobiło. Przykro mi się zrobiło, że tak można sobie pozwalać.